Mam dobrą wiadomość dla tych, którzy pytali i czekali na to, żeby udało mi się zrobić zapisy transmisji live'ów z TikToka. Specjalnie dla Was stworzyliśmy możliwość wspierania naszego kanału na YouTubie Konie jak malowane. Będzie to również swego rodzaju archiwum, do którego zapraszam Was serdecznie, bo są to materiały z poprzednich sezonów i takie, które nigdy nie były na naszym kanale. Uzyskujecie również dostęp do materiałów wartościowych merytorycznie, przeznaczonych głównie dla osób zainteresowanych hodowlą, jak i hodowców. Do zakładki dla wspierających musiały też trafić treści wysoko wrażliwe wizualnie, nieodpowiednie dla każdego z odbiorców. Jeżeli macie problem z odnalezieniem opcji wspierania lub macie jakieś inne pytania dotyczące tej funkcji, to zapraszam Was bardzo do kontaktu. Chętnie odpowiem na wszystkie Wasze wiadomości. Tak więc zachęcam do wspierania kanału i do zobaczenia w kolejnych filmach.